Siemano widzowie, witam was w kolejnej części poprzedniego unboxingu i jak widać zaczynamy z grubej rury. Ups, moje dane, haj, tak nic nie wystalkujecie wy świry, ale dziękuję, że o mnie myślicie. Także lecimy dalej. I co my tutaj mamy? No jakiś piękny gratis w postaci dereczki, którą już mam, ale jak wiecie, derek na 500 modeli nigdy nie za mało. Także tu ładne podziękowania i ja już nie pamiętam, co jest w tych paczkach, tak szczerze. Także ja to teraz komentuję i nagrywam pod ten film, nie wiedząc w sumie, co ja tam otwieram. No ale tak, tu mamy paczuchę z wymiany za sprzęt jeździecki i wzięłam sobie takie fajne modele, których raczej nigdzie nie znajdę tak prędko za fajną, okazyjną cenę, bo ludzie lubią zdzierać z nas pieniądze. No tak. Ogólnie w poprzedniej głosówce, jeśli mogę to tak nazwać, trochę dmuchałam wam w mikrofon, ale wybaczcie, nie chce mi się tego nagrywać drugi raz, także lecimy. Jak widać, była kucka szetlandzka, klaczka rasy szetlandzkiej. Tutaj był źrebaczek Shire albo Clydesdale, nie mam pojęcia. No i klacz chyba arabska, angloarabska. I nie, właśnie nie znam w ogóle jej rasy. Jak ktoś zna się, to niech mi powie, chętnie się dowiem. I ma mega creepy wzrok. Naprawdę. Przeraża mnie to. Nie wiem. Śmieszna jest po prostu. Nie wiem, jak można być śmiesznym i creepy jednocześnie, jak widać ona umie. Ogólnie ma jakiś problem ze staniem. Konia tak dziwnie przypomina, ma jakieś powykręcane nogi. No widać, że babcia z bólem reumatycznym po prostu... No i co? Na emeryturę ją wysłałam na pastwiska, co się będzie męczyć i stać na półce.
No to co, prawda?
Kolejna paczucha, lecimy. Mega pancerna, owinięta taśmą, ale ja wam oszczędzę tego bólu. Już nie chce mi się nagrywać i pamięci w telefonie marnować. Tu mamy jakieś creepy dziecko na pierwszy rzut oka w gazecie, no ale pora wyciągnąć nasze dwa modele. Już miałam chwilę laga, że już wam je pokazywałam. A może pokazywałam? Nie wiem. Ale mamy klacz exclusive ze stajni. Ogólnie na zdjęciach była w stanie idealnym, a tu ma jakąś srebrną kropkę na dupie. Nie wiem, ona jest cyborgiem chyba pod spodem. No cóż, nie szkodzi. Zobaczymy, co da się zrobić. Może uda się naprawić. A drugim modelem była klacz Kucafel, którą zawsze bardzo chciałam, ale nigdy nie mogłam jej znaleźć w ładnym stanie. No ale nigdy nie mów nigdy, jak widać, zawsze się uda coś znaleźć. No i to chyba tyle z tej paczuchy. Już mi się modele nie mieszczą, także niektóre stoją w ten sposób. Już pewnie zauważyliście po ostatnich unboxingach. Mam nadzieję, że nie zginie za tymi Mustangami. No tutaj u kucyków trochę fajniejsza sytuacja, bo one są mniejsze mimo wszystko i mogą stać mi pod sufitem centralnie.
Także wszystko elegancko, pięknie się mieści. Schleich mojego brata ma w końcu żonę, tak jak poprzednio byk, także super. No ogólnie teraz będzie grubo, ja tu prowadzę spis modeli, więc jak ktoś z was będzie niegrzeczny, to też tam trafi. Ale ta paczka będzie gruba, tu jest mnóstwo figurek i dostałam nawet jakieś śmieszne gratisy, nie wiem, to wygląda jak z gazetki Kurier czy coś. No ale dobra. Znowu pełno gazet, pełno folii bąbelkowej. Ja tu nie będę za bardzo gadać o każdym modelu pojedynczo, ponieważ to są, jak widać, modele z gazetek. Sorry za uwaloną rękę, ale stwierdziłam, że będę używać jej jako paletki do malowania modeli. Nie wnikajmy. No jak widać, jest ich cała masa, ja tutaj będę wam je po kolei pokazywać i im akurat chcę poświęcić osobny odcinek i trochę o nich poopowiadać. No poza tym, że niektóre pudełka były w takim stanie opłakanym, bo się tam połamał ten plastik czy coś, tak z modelami wszystko było w porządku, tym się nie przejmujcie, wiecie, jest super zarąbiście, poczekajcie, zjem sobie lody. O Jezu, sorry, zarąbałam w mikrofon. Wracając. No i tutaj co, mamy źrebaczka i każdy następny też będzie źrebaczkiem. Więc nie wiem, posłuchajcie sobie przyjemnych odgłosów natury może. A ja będę sobie tak je pokazywać, wiecie, opłakiwać stan ich opakowań. Ale rym. Ale human ze mnie żaden, także nie liczcie na jakieś wiersze zaraz. I ogólnie trochę sobie pogadam. Teraz w sumie, czemu nie? Odnośnie poprzedniego odcinka zadałam pytanie, czy chcecie mojego, żebym założyła TikToka. No i były 3 odpowiedzi, że w sumie to spoko. Także TikToka założę, ale to dam wam znać w następnej części co i jak, że tak powiem. Podam wam nazwę i wszystko, jak wrzucę już jakiś filmik. Żeby nie było i co? I jeszcze skoro powróciłam na te YouTube, to chciałabym w sumie jakieś Q&A zrobić. Ale takie wiecie, postarajcie się, nie, że tylko dwie osoby napiszą mi pytania i na tym się skończy. Tylko takie fajne te pytania, wiecie. Takie niekoniecznie może związane, że z tym, ile masz lat, ile wzrostu i takie rzeczy, wiecie, jakieś ciekawe, żeby były, żeby potem było jak się wykręcać od nich, wiecie o co chodzi, nie? O, tam widzę jakiś koń pijany przyjechał. No super. Także tak. Jeśli jakiś koń, tutaj co wam teraz pokazuję, miał coś ze sobą nie tak, to spoko. Wszystko z nim już jest w porządku, naprawiłam. Nie wiem, czy nagrywałam to, jak poprawiałam, pewnie tak, ale czy to wrzucę tutaj, to zobaczę, bo tak na bieżąco <laughs> komentuję, żadnego scenariusza, wiecie. Na spontanie, najlepiej, najdziwniej, wtedy wychodzi. No i co? Boże, jak ja gadam, Matko Boska. Chyba nie powinnam zakładać tego YouTube'a. Potem nie dam znajomym w ogóle dojść do słowa. To bardzo źle wpływa na ludzi.
O czym ja w ogóle gadam? W tle lecą kurde plastikowe koniki. Muszę się chyba uspokoić. Matko, jak ja dmucham w ten mikrofon, ja was naprawdę przepraszam. To nie jest celowe. Także tak jak wspominałam, niektóre konie miały ze sobą coś nie tak, ale w tym wypadku była to jakaś mąka. No nie wiem, w każdym razie schodziło po starciu palcem, więc sądzę, że to nie jest nic szkodliwego. Ten z kolei miał <laughs> niepomalowane kopyto, także brawo dla Schleicha, jesteście super. Naprawdę. Malowanie na poziomie zaawansowanym. W międzyczasie jak otwieram drugą część tych samych źrebaków, czy też wam się wydaje, że w momencie jak Schleich wypuszcza malowanie w jakikolwiek sposób ekskluzyw, to że się nad nim nie stara? W sensie widzę to bardzo na przykładzie na przykład właśnie tych źrebaków, że te starsze mimo wszystko są takie nawet nawet, a im nowsze to są tak na odwal rzucone. W sensie na przykład, że mają tylko czarną grzywę, a reszta ciała jest szara. Nie ma żadnych cieni ani nic. I lecimy z kolejną paczuszką, którą otwierałam w bardzo dziwny sposób. Stwierdziłam, że będę się nad nią pastwić, bo nie mam kreatywniejszego <laughs> sposobu na jej otworzenie. I tutaj miłe podziękowania i agresywnie wyciągamy model z pudełka, bo trzeba szybko już teraz mieć, od razu wyciągnąć go. Ręce się trzęsą, wiecie o co chodzi, adrenalina. A jest to klacz Percheron, z którą miałam mega śmieszną sytuację, ponieważ kupiłam ją za 40 zł, ponieważ pani, od której miałam kupić za 20, sprzedała komuś innemu, bo kliknął szybciej kup teraz, mimo że mi ją zarezerwowała, także mega nie polecam. Następna paczka to były źrebaczki magiczne. Ten miał taką żółtą plamę wokół tego znaczka i chciałam ją zmyć zmywaczem do paznokci. Wskutek zmyłam cały znaczek i musiałam odmalować go jeszcze raz, dlatego znowu zrobiłam ze swojej ręki paletę. Ja jestem jakaś chora psychicznie. A drugi źrebaczek był na moldzie Knabstruppera i był w podobnej tematyce jak tamten holsztyński. I nie wnikajcie, jak zapuściłam swoje półki, że już pająki się z tyłu osiedlają. Spokojnie, ja już to wyczyściłam do tej pory. I jeszcze był tam jeden źrebaczek, też z tej samej serii. Ale tego dnia jeszcze jedna paczucha mi przyszła i tutaj wam zasłaniam moje dane, bo nie chcę, żebyście mnie stalkowali. <laughs> I znowu mnóstwo różnych gazetek, a w środku mamy Breyera i jest to Breyer Tease the Love. Miałam go na swojej chcieliście i w momencie jak chciałam go kupić, to Breyer stwierdził, że nagle podniesie mu cenę do 320. Ma jakąś dziwną bruzdę na pysku, taką nierówność, ale co tam. I tak kupiłam taniej niż od Breyera, wciąż przepłacając, ale dobra, chociaż jest, także super.
Następną paczką jest znowu pewnie szlejchowa paczka, bo jest trochę mniejsza. I jeśli dobrze widzę, znowu są to źrebaki z gazetek. Jak mówiłam, chciałabym poświęcić na takie omawianie tych modeli troszeczkę bardziej szczegółowy film. Dlatego tutaj nie będę za wiele wspominać, po prostu pokażę, że je mam. Wiecie, ego top musi być kolekcjonerskie, także chwalę się. <laughs> I już mam ich tyle, że się nie mieszczą. I na ten moment, kiedy to nagrywam, brakuje mi już tylko 4 modeli. Także jestem z siebie dumna. No i tutaj był jeszcze ta wersja z piłką i jeśli dobrze kojarzę, to to jest chyba źrebak Connemara. Bo jak przyrównuję, to nogi ma tak samo, tylko ten jest trochę taki bardziej gibki i cienki, więc w sumie nie wiem. No ale na tym się jeszcze nie skończyło, jeszcze ten został, ale już tego nie wyciągnęłam chyba z pudełka. No ale wlatujemy z kolejną paczką i Nutella! Oh my gosh! Uwielbiam Nutellę. A w środku kolejny źrebaczek z gazetki. No teraz to taki spam będzie ich, że wiecie. W następnym unboxingu też będą te źrebaki. Także zobaczycie tu chyba wszystkie możliwe warianty tych źrebaków przy okazji. No i co? To jest mój chyba jeden z bardziej znielubianych źrebiąt. Jest taką straszną pokraką. No i co ja mogę o nim powiedzieć? No to jest spoko, ale nadal jest źle. Tak oko mu się trochę wylało. No ale no, wiecie, mimo że pokraka, to chociaż Schleich dał mu jakąś płeć wyjątkowo. No więc tak, paczka jest, wleciała, super, nożyczki, bam, siedzą. I co? Mamy Avengersów. Nie, nie zamawiałam klocków Lego, to są <laughs> kolejne modele. Kto by się spodziewał? Trochę ciężko wychodziły z tego pudełka, trochę się musiałam poszarpać z nimi, no ale wiecie, tak w życiu bywa, nie każdy chce żyć z tobą w zgodzie. No ale w środku mamy modele na kupie. To było bardzo niepokojące, że kilka modeli było ze sobą razem w jednym miejscu. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ludzie chyba muszą zacząć oglądać moje odcinki i patrzeć, co się dzieje, jak źle zapakujesz konia. Tutaj nogi mu wykręciło, mimo że jest źrebakiem. Nie wiem, może ma jakieś schorzenie. Nie wiem. Ale to się da naprostować, także spoko. Nie jest aż tak źle. Nawet stoi, więc... I miał jakiś dziwny wosk na kopytach. Przyznam szczerze, że trochę to mnie obrzydziło, ale musiałam to zdjąć igłą i no, źle to wygląda. W sensie źle się na to patrzy. Wygląda, jak ktoś by woskowinę z uszu mu tam wsadził. No, generalnie nie za przyjemne to było.
No ale no dobra. I tak, to są kolejne źrebaczki z gazetek. Te starsze, więc że tak powiem te fajniejsze, lepszej tej rzeźby i struktury, bo te nowe są takie bardziej gumowe i takie cienkie, jakby oszczędzali kurde na materiale, a tamte były takie fajne, masywne, trochę cięższe, no jak pełnoprawna figurka, nie? W paczce była chyba czwórka tych źrebaków. Na razie tutaj pokazałam wam trójcę. Ten jest chyba, ten od zawsze mi się podobał strasznie i to przez niego zaczęłam te gazetkowe kupować. To wszystko jego wina. Trochę mu farba wyjechała, no ale co tam. Tutaj ma jakieś zadrapanko, ale co tam wiecie. Myślę, że wcale lepiej by nie wyglądał nowy prosto z gazetki. No a temu Fryzyjczykowi właśnie wstawiłam nogi, znaczy <laughs> między karton, znaczy karton między nogi. <laughs> I tak, żeby ktoś się nie spruł, to nie jest ten zwykły źrebak fryzyjski i na filmiku z tymi końmi po prostu pokażę wam różnicę. A teraz uwaga, mój super refleks bohatera. Kabum. A teraz ja z Grażynką dziękujemy wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w trzeciej części. Ciao!